Eee, witam wszystkich serdecznie po, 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 po raz kolejny i w tle mam nadzieję widzicie urywki z W W dwa, ale nie będziecie ich widzieć cały czas, ponieważ dzisiaj będziemy przerabiać dość dużo suchego materiału. Postaram się zrobić ten materiał w miarę krótki, chociaż jest bardzo dużo do powiedzenia i postaram się powiedzieć też to tak, aby każdy zrozumiał, ponieważ jest bardzo, bardzo wiele pytań na ten temat. Jest to tworzenie klasy w W W dwa, czyli w naszym nowym Call of Duty. Create a Class już znikło, tak? Nie mamy pick dziesięć lub pick trzynaście, tylko mamy teraz dywizję. Jak już wam o to ostatnio mówiłem, mamy pięć dywizji, jest to Infantry, Airborne, Mountain, Armored i Expeditionary, czyli um, szturmowa S M G, snajperska L M G i Shotgun. Tak, wam to pokażę tutaj w grafice, abyście też e, mogli za mną, że tak powiem, iść to, w czym wam tłumaczę. Um, no i co dają nam te dywizje? Co robią te dywizje? Praktycznie jest to bardzo logiczne, tak? Dywizja szturmowa będzie miała swoje plusy jak dla klas szturmowych. E, I każda z tych dywizji ma swoją umiejętność, tak? Tak zwane w chwili obecnej w, w angielskiej wersji Division Skill. Cak, cak, cak i już widzicie, jak to wygląda. E, I w każdej dywizji macie jakiś skill, który tylko i wyłącznie w tej też dywizji jest, tak? Przykładowo w, w dywizji szturmowej macie Bayonet Charge, czyli jest to właśnie nasz bagnet na broni i tylko w tej dywizji go mamy i tylko w tej dywizji możemy go używać, tak? Um, przynajmniej nałożyć na broń i użyć. Um, I to jest oczywiście ten bagnet, którym dźgamy w ludzi. Tutaj oczywiście tak czy inaczej chciałbym jeszcze raz podkreślić, bo widziałem już dużo narzekania, że to skopiowane z e, B F jeden, to i tamto. E, ludzie, ja bym wam chciał tylko jedną rzecz wytłumaczyć, że druga wojna światowa, ona się naprawdę odbyła, takie coś naprawdę było, tak? To nie jest jakaś książka, którą można interpretować na czterdzieści różnych rodzajów, tylko była, jest bardzo dobrze udokumentowana, tak? Tak samo i pierwsza wojna światowa. E, I po prostu jest to jednym z faktów, że podczas tej wojny bardzo olbrzymia ilość żołnierzy miała bagnety na swoich broniach, ponieważ jest to po prostu brutalnie ważna pomoc, tak, dla każdego żołnierza, lub była bardzo brutalnie ważną pomocą, e, ponieważ wtedy te bronie jeszcze nie były takie szybkie jak dzisiaj w przeładowywaniu i tak dalej, i tak dalej itp. itd, tak, w niektórych musiałeś tam najpierw tu pociągnąć za jakieś tam główienko, tutaj coś odblokować, to i tamto, zanim zmieniłeś magazynek, to już ci czterech walło patelnią w łeb. E, to taki bagnet zawsze był bardzo przydatny, tym bardziej, że większość walk nie tak jak dzisiaj na dystans z czołgami i rakietami, tylko naprawdę walka, że tak powiem, z bliska, tak, na jakieś tam lasy i coraz bardziej się do siebie ludzie zbliżali. Więc taki bagnet nie był głupotą. Działa on też całk- troszkę, in-, troszkę inaczej niż w B F jeden, żeby nie było. Um, tak czy inaczej chcę to wytłumaczyć, że po prostu nie biegniemy teraz jak na speedzie, tak, lub na jakiejś kokainie, a tak jak to jest w B F jeden, to nie ma być nic złego w kierunku B F jeden, po prostu to jest ta różnica, tak? Tylko biegniemy z tym bagnetem, jeżeli naciśniemy ten Bayonet Charge, mniej więcej w tej prędkości, jakbyśmy po prostu biegli ogólnie, tak? Um, I nie mamy aim assist podczas tego, przynajmniej na to, co teraz wiadomo.
e, lub na to, co usłyszałem. A, czyli musimy sami naprawdę w stu procentach celować, przy czym te celowanie oczywiście jest tak, jakbyśmy z tarczą w I W biegli, tak? Czyli bardzo mocno ograniczone. Więc albo jesteśmy pewni, że kogoś mamy przed sobą, albo i też nie. I tylko i wyłącznie w tej dywizji tą bajonetkę możemy używać. W dywizji S M G mamy supresor. Jest to właśnie tłumik i tylko w tej dywizji go też mamy, co jest bardzo, bardzo ciekawą rzeczą i bardzo negatywną rzeczą dla wszystkich snajperów i ludzi, którzy uwa-, używają L M G lub, e, szturmówki, tak? Lub nawet i shotguny. Nie ma tam tłumików. Mamy to tylko w dywizji S M G, tylko na S M G możemy nakładać te tłumiki. Um, I tak jak już wam to ostatnio tłumaczyłem, podczas gry samej w sobie możecie decydować, czy chcecie ten tłumik mieć, czy nie. Możecie go nakładać i ściągać. Tutaj też ostatnio mnie ktoś pole-, po-, chciał poprawić i powiedział mi, że podczas drugiej wojny światowej lub w prawdziwym życiu nie da się nakładać i ściągać tłumika. Tu z mojej czystej ciekawości, nie żaden hejt, tylko z mojej czystej ciekawości, to jak to było podczas drugiej wojny światowej, jak to wyglądało, jak funkcjonowało nakładanie tłumików. E, trzeba było do tego jakieś narzędzia specjalne, czy o co chodzi, dlaczego nie można podczas bycia już na wojnie, podczas bycia mi-, już w tym mieście, które próbujemy atakować, decydować, czy chcę użyć tłumika, czy nie. E, czy naprawdę jest to tak skomplikowane nakładania, tylko dla mojej ciekawości, tylko dla mojej wiedzy, więc, więc naprawdę, żeby nie było zaraz jakiegoś szczypu dupy. A w dywizji snajperskiej mamy skill lub umiejętność Sharpshooter i daje nam to, em, to, że podczas celowania jeszcze nic wielkiego, żadnej różnicy nie ma, ale w momencie wstrzymania powietrza, tak, snajperką, bo jest to dywizja snajperska, em, naokoło celownika robi się ekran czarny, m-, e, głos całej gry o wiele bardziej cichy, czyli możemy się trochę lepiej skupić i do tego dopiero wtedy włącza się aim assist na snajperkach, tak? To, co mamy na wszystkich klasach już w każdej grze, nie tylko w Call of Duty czy w Battlefieldzie, tylko ogólnie mamy aim assist. E, a w e, nowym kodzie tylko i wyłącznie w snajperce będziemy mieli jakikolwiek aim assist, jeżeli wciągniemy powietrze, tak? Więc celowanie nam jeszcze nie pomoże, dopiero jak wciągniemy powietrze. I to jest bardzo ciekawe. Um, I to jest ta, ta umiejętność, która ta dywizja ma i żadna, żadna inna. W dywizji L M G mamy e, umiejętność Bipod i to nam daje po prostu możliwość naszego L M G, bo jest to dywizja L M G, rozłożenia po prostu wszędzie na mapie na jakichś rzeczach, które są w wysokości, że tak powiem, w okolicy pasa lub tam do piersi, tak? Możemy rozłożyć bipod, czyli nasze L M G na takich dwóch nóżkach i strzelamy o wiele bardziej precyzyjnie, e, bez praktycznie jakiegoś odrzutu, tak? Przeczuwam, że będzie to trochę denerwujące, tym bardziej, że ogólnie nie jestem fanem klas z L M G. No i w dywizji Shotguna macie Incendiary Shells, czyli um, naboje, które się tak jakby palą i podpalają przeciwnika. I tylko w tej dywizji to macie, tylko i wyłącznie w shotgunach, tak, czyli takiego czegoś sobie na S M G lub szturmówkę nie nałożycie. E, Okej, przechodzimy dalej, tak, to jeszcze nie jest wszystko, bo tutaj dopiero zaczyna się, zaczynają się te ciekawe rzeczy. No i mamy jeszcze zamiast Division Skill, czyli umiejętność danej dywizji, to jeszcze trening danej dywizji, czyli Division Training, tak, biorąc z angielskiej wersji. I tutaj mamy w szturmowej dywizji mamy Infantryman trzy.
Infantryman trzy daje nam dwa dodatkowe attachmenty na głównej broni i jeden attachment na broni zapasowej. Um, czyli po prostu mając szturmówkę um, w tej dywizji, lub w tej dywizji możemy tylko szturmówki wybrać, możemy automatycznie dwa attachmenty więcej nałożyć niż wszyscy inni na swoich innych klasach, tak, na S M G czy cokolwiek. Czyli będziemy zawsze mieli na szturmówce dwa attachmenty więcej niż ktoś inny na klasie, tak, lub jeden attachment, ale do tego przejdziemy później. Um, bardzo ciekawa rzecz. Za to wiemy, że nie będziemy mieli tłumika, bo to była umiejętność tylko i wyłącznie dywizji S M G, tak? Więc będziemy mieli dwa więcej attachmenty, ale będziemy zawsze na, radar, na, na radarze widoczni, jeżeli zaczniemy strzelać. Bardzo ciekawa rzecz. W dywizji S M G mamy Pathfinder, tak? I Pathfinder, co nam to daje? Biegamy dłuższy dystans, biegamy szybciej i szybciej pokonujemy przeszkody. Robi to bardzo wielki sens, tak? Bo taka dywizja, która biega z krótkimi brońmi, to bardziej jest właśnie dywizją, która próbuje szybko dostać się z punktu A do B, e, gdzieś tam wbiec do budynku, porozwalać ludzi, do tego bardzo ten tłumik pasuje, więc tutaj jak na razie bardzo sensownie te wszystkie umiejętności i ten trening brzmi, tak? Ale znowu, okej, to co, teraz nie będę mógł sobie ustawić szybkiego biegania lub e, um, szybkiego pokonywania przeszkód w innej dywizji? Tak i nie. To jest coś, co już jest w tej dywizji tak jakby wbudowane, tak? Używamy tej dywizji i mamy to. I od razu trzy różne rzeczy, tak? Na dłuższy dystans, szybciej biegamy i pokonujemy szybciej przeszkody. Będzie jeszcze inna opcja tego troszkę, że tak powiem, obejścia w innych klasach, ale do tego przejdziemy. Okej, dywizja snajperska, mamy Scout trzy i co nam tutaj daje? Scout trzy pokazuje nam nazwy na przeciwnikach już z dalszego, um, z dalszej odległości. Do tego nasza minimapa pokrywa o wiele większy obszar, bo jak już widać w gameplayach, obszar mapy normalnie jest bardzo, bardzo malutki. To jest, nie wiem, z dziesięć metrów, jeżeli w ogóle? Bardzo mała minimapa, zobaczymy, czy tutaj jeszcze coś się zmieni. No i do tego jesteśmy schowani przed streakami, które są kontrolowane przez gracza. Czyli tak czy inaczej będziemy widoczni na U A V i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej lub na sterowanych przez P C ta, P C ta, co ja dupcę, przez bota, tak? Przez, przez grę samą w sobie. Na tych będziemy dalej widoczni. Jest to ciekawą rzeczą, tak? Um, bo snajper tak łatwo, że tak powiem, się nie schowa przed nami. Tym bardziej, że nie może nałożyć tłumika na snajperkę. Do tego nie ma nic z Counter U A V, raczej z U A V, tak? Bo jesteśmy niewidoczni tylko i wyłącznie dla sterowanych streaków. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz, ale znowu będzie opcja tego obejścia. Ok, dywizja L M G, tak? Czyli Armored. I w Armored Division mamy a, jako trening Tanka trzy. Co nam to daje? Daje nam jako broń zapasową Rocket Launcher. I tu mnie bardzo ciekawi, czy jest w ogóle możliwość zestrzeliwania streaków. Chyba tak, tak? Jeżeli dają Rocket Launcher, to musi to po coś być. E, więc tą, jeżeli będziemy chcieli zestrzeliwać streaki, musimy zmienić sobie na klasę L M G. Jest to bardzo ciekawe. Nie możemy sobie po prostu zrobić jakiejś klasy S M G z Rocket Launcherem. Nice! Podoba mi się to.
Tak, jeżeli chcemy sobie z tuby postrzelać, to musimy biegać też z L M G, czyli jesteśmy powolniejsi i widoczni na U A V i cokolwiek jeszcze, tak? A do tego ale jeszcze zaraz przejdziemy. Bardzo, bardzo mi się to podoba. No i ale tak czy inaczej, co jeszcze nam to daje? Dodatkowe miejsce na equipment, czyli dodatkowy granat i do tego rzucamy te granaty dalej, szybciej i też podczas biegania, czyli takie gung ho. I to mamy w tej klasie, tak? Więc to jest taka klasa naprawdę bardzo denerwująca lub ta dywizja, bo nie dość, że L M G, które możemy postawić na jakichś przeszkodach, do tego mamy wbudowane w klasę Rocket Launcher, który będzie tak czy inaczej denerwował. Um, do tego może mieć jeden granat więcej, więc będzie z nimi spamował. Um, I jeżeli coś jeszcze wybierze, trzecią opcję, którą będziemy mogli jeszcze wybierać, ja do tego zaraz przejdę, um, to będzie mógł te granaty też jeszcze podnosić po wrogach. Więc to będzie taka klasa naprawdę bardzo spamerska, bardzo denerwująca. Już teraz mogę wam to powiedzieć. Jedziemy ale najpierw dalej, bo chcę w miarę się pospieszyć, chociaż bardzo ciężko, bo tak dużo informacji. Um, dywizja shotgunów. Mamy tutaj trening Saper trzy. I co nam daje Saper trzy? Jest to też po części taka odpowiedź trochę na um, tą dywizję L M G, ponieważ Saper trzy daje nam więcej magazynków, e, więc będziemy mieli w shotgunie po prostu więcej amunicji. Jesteśmy odporni na um, naboje w jakiś sposób nas oślepiające. O tym ale jeszcze nic nie zostało powiedziane, więc nie wiem, jak to funkcjonuje. Um, więc co ciekawe, naprawdę ciekawe, jak to wygląda. Na odrzut być może? Po prostu na odrzut, jeżeli ktoś nas postrzeli, że tak nas nie odrzuca, I don't know. E, I na taktyczny equipment, czyli granaty oślepiające i tak dalej i tak dalej. I do tego jeszcze mniej bierzemy damage'u przez wybuchowe rzeczy, czyli jeżeli taka dywizja L M G sobie będzie biegać, rzucać shotguny lub strzelać z tuby, to dywizją shotgunów łatwo to przeżyjemy. I tu jest właśnie kolejna rzecz, tak? Jeżeli nas zacznie denerwować L M G i ludzie będą spamować granatami, to musimy zacząć grać klasą shotgunów, um, lub prawie, że musimy, żeby mieć takie umiejętności, żeby te granaty nas nie denerwowały, tak? Ale za to bez szturmówki, bez S M G to będzie trochę ciężko, bo shotgunem? Okej. No i tutaj teraz. Teraz oczywiście, i to jest to pytanie, które już zostało mi zadane, to Pingwin. Teraz czegoś nie rozumiem, nie rozumiem. To co, nie będę miał Ghosta na klasie szturmowej? Nie będę mógł sobie, nie wiem, powiększonych magazynków nałożyć na klasie S M G? Bo tego ta dywizja nie ma? Po części tak. Mamy jeszcze basic training, tak? Czyli podstawowy trening i jest to jak na razie dziesięć różnych, nazwijmy to perków, bo tak będzie łatwiej to zrozumieć nam, e, które są tak jakby mieszanką z różnych perków starszych Call of Duty, tak? Czy to I W, B O trzy, czy jakichkolwiek innych. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, tak? Bo te wszystkie rzeczy, które do teraz czytałem, są naprawdę tylko i wyłącznie w tej danej dywizji.
Ten Basic Training jest dostępny w każdej dywizji, tak? Czyli obojętnie od tego momentu teraz wszystko, co powiem, jest w każdej jednej z tych dywizji. Bardzo ważna rzecz, w każdej jednej. Możemy ale tylko jeden taki perk wybrać. Nie dwa, nie trzy, tylko jeden. I tutaj szybko zauważycie coś, co może wiele ludzi zdenerwować. A więc przechodzimy do pierwszego Basic Training i nazywa się to, lub do pierwszego perku, tak to będę nazywał, Steady. Jesteśmy odporni na Shell Shock i taktyczny equipment. Ha? Nie słyszeliśmy, nie słyszeliśmy tego dopiero co w jednej z klas? I nie był to przypadkiem a, klasa shotgunów? Dokładnie. To był Division Training, Sapper trzy od e, klasy shotgunów lub dywizji shotgunów i tam mieliśmy taką umiejętność już w tej dywizji. Ale jeżeli chcemy, bo będą nas granaty oślepiające denerwować tak czy inaczej mieć na innej dywizji, to bierzemy ten perk. Tylko że możemy go tylko wtedy ten jeden wziąć, tak? Nie możemy innych, jeszcze z dziewięciu kolejnych, które raczej mogą być bardziej potrzebne, tak? I to jest teraz musimy wybierać. Teraz naprawdę się musimy decydować, co z tych wszystkich perków, które mieliśmy w ostatnich latach, jest nam tak naprawdę najważniejsze. Przechodzimy dalej. Aha, i w tym jeszcze Steady mamy e, sprint na dłuższy dystans, tak? Czyli po prostu dłużej możemy biegać. Kolejny perk, tak to będę nazywał, to jest Hunker. Reveals enemy equipment, czyli pokazuje wrogi equipment na mapie i do tego bierzemy mniej damage'u z wybuchowych rzeczy. Czyli tutaj właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, jeżeli taka dywizja L M G będzie nas denerwować i rzucać cały czas granaty, że strzelać z tuby, to będziemy praktycznie zmuszeni do posiadania aby jednej takiej klasy z tym perkiem, aby te granaty nas nie zabijały na hita, tak? Lub na tryby um, demolka i tak dalej, i tak dalej itd. Może jakiś hardpoint, jeżeli będzie, e, to taki perk się oczywiście bardzo mocno przyda. Tylko znowu możemy wybrać jeden perk i oznacza to, że nie będziemy mieli innych, tak? Niewidoczności przed U A V czy cokolwiek lub tych rzeczy po prostu, do których zaraz przejdziemy. Kolejne to jest Smoked i mamy jeden więcej granat w naszym ekwipunku, tak? Czyli możemy przykładowo dwa granaty nosić. I do tego mamy w taktycznym ekwipunku Smoke Grenade, więc jeżeli chcemy używać smoke'a, musimy też ten perk wziąć. W inny sposób nie będziecie mieli granata smoke w ogóle do wyboru, tak? Granata dymnego. Bardzo ciekawe wyjście. E, kolejny perk, i to jest jeden z dla mnie z najbardziej ciekawych, tak, to jest tak. Po pierwsze ciszej się poruszamy, czyli coś a la Dead Silence, ale nie całkiem. Tutaj jest to trochę bardzo mocno osłabione, ponieważ nie wycisza całkowicie naszych kroków, tylko po prostu je cichsze robi. Będzie nas dalej słychać, ale po prostu o wiele ciszej, więc osoby, które się naprawdę nie wsłuchują bardzo dobrze w grę, to nie będą nas słyszeć, ale każdy jeden um, sound <clears throat> słuchacz <laughs> tak czy inaczej będzie nas słyszał, jeżeli będzie miał dobre słuchawki, dobrze ustawione lub cokolwiek, tak? Tutaj znowu będzie dużo osób płakało, ale tak po prostu jest. E, do tego nie bierzemy w tym perku damage'u, jeżeli skądś skoczymy z jakiejś wyższej wysokości i do tego nie jesteśmy widoczni dla U A V. Czyli naprawdę bardzo fajny perk, bo nie dość, że poruszamy się ciszej, czyli coś a la Dead Silence, to do tego dostajemy jeszcze Ghosta, bo nie widać nas na U A V.
I teraz można by powiedzieć, okej, super, to zdecydowanie jest najlepsze, ale trzeba przypomnieć takie rzeczy jak szybkie przeładowanie tutaj nie ma, powiększonych magazynków tutaj nie ma, szybszego celowania, podczas, czyli szybszego biegania podczas celowania nie ma, szybszej zmiany broni nie ma, bardzo wielu ciekawych rzeczy nie ma. I to jest to. Musimy się zdecydować, co nam jest ważniejsze. Przechodzimy ale dalej. Kolejny perk Loaded to są właśnie większa ilość magazynków plus szybsze przeładowywanie broni. I tutaj właśnie to. Dla kogoś, kto biega z S M G, chce być niewidoczny dla U A V, tak? I chce się ciszej poruszać, bo tym bardziej, że nosi tłumik. No to chce mieć Dead Silence, tak? Ale za to szybko nie przeładujesz broni. I się musisz decydować. Bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie. Naprawdę ciekawi mnie to, jak to się będzie w praniu udawać, bo naprawdę zniszczy to praktycznie nam wszystkim takim, ja nie jestem może tryhardem, tak? Ale też mam, używam tryhardowe klasy, tak? Gdzie naprawdę perki są dość standardowe. Um, przykładowo albo Blind Eye, albo Ghost, tak? Do tego powiedzmy Scavenger właśnie i Dead Silence, przykładowo, tak? I szybkie przeładowywanie. E, teraz jest to niemożliwe. Teraz zrobienie takiej klasy jest po prostu niemożliwe. Jest to ciekawe. E, bardzo, bardzo ciekawe, um, bo naprawdę trzeba będzie mieć skilla, żeby teraz jakiś większy streak nabić, tak? Bo nie będziemy mieli możliwość po prostu jak Bóg biegania po mapie. Przejdźmy ale do kolejnego perku, jest to Scoped, czyli szybsze poruszanie się podczas celowania i do tego jeszcze dodatkowy attachment na głównej broni, tak? Czyli dodatkowy jakiś tam dodatek, e, przykładowo właśnie powiększone magazynki, bo tam też, z tego co wiadomo, są powiększone magazynki, szybkie magazynki i tak dalej, więc to jest bardzo wszystko ciekawe. Um, czyli szybkie magazynki plus jeszcze przykładowo taki perk Loaded, to tak jak szybko musimy ładować broń. To jest to. A ciekawi mnie bardzo mocno, jak to będzie wszystko funkcjonować, bo niektóre z tych perków po prostu działają jak attachmenty na broni. Przykładowo właśnie to szybsze celowanie, szybsze poruszanie się podczas celowania, tak? Przecież będziemy mieli stok na broni. Więc będzie ten perk tak naprawdę potrzebny? I don't know. To jest to ciekawe, te pokrycie tego w stu procentach jest bardzo ciekawe. Um, Okej, z jednej strony robi to sens, tak? Jeżeli chcemy mieć przykładowo prze-, przeładowywanie szybkie um, i nie chcemy tego używać, bo chcemy użyć perku, czyli dodatku do broni, przykładowo szybkich magazynków, to możemy to tylko i wyłącznie praktycznie zrobić na szturmówkach. Dlaczego? Bo tam możemy cztery do, e, dodatki na broń nałożyć, a w innych klasach tylko dwa. Więc jeżeli chcemy optykę plus jeszcze szybkie przeładowanie, to musimy na wszystkie inne rzeczy sobie odpuścić, powiększone magazynki lub cokolwiek i tak dalej i tak dalej. Bardzo ciekawe, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, naprawdę. Kolejny perk, Undercover.
Um, zabijaj przeciwników bez pokazywania czaszki na trupie, tak? E, czyli to, co mamy w chwili obecnej w I W na broni V P R Yokai, czyli jeżeli zabijamy przeciwnika, tym przeci-, team przeciwny nie widzi, że kogoś zabiliśmy, tak? Nie widzi po prostu czaszki pokazującej się na mapie. I druga rzecz, którą ten perk daje, to po prostu nie pokazuje naszej nazwy, jeżeli wróg na nas celuje, to nie pokazuje mu na ekranie naszej nazwy i nie zmienia się kolor celownika. Kolejny perk Forage, szybsza zmiana broni, rzucanie ekwipunku szybciej i Scavenger, czyli podnoszenie amunicji plus ekwipunku z martwych wrogów. I to mnie trochę martwi, jeżeli to ktoś będzie używał na klasie L M G lub w dywizji L M G, to można dostać szału. Bo to znaczy, że będzie miał unlimited granaty. Bardzo mocno mi się nie podoba w tym zdaniu właśnie to, że podnosi ekwipunek. Bardzo mocno. A, bo tego nie powinno być. Tylko i wyłącznie amunicja, to ok, niech se będzie, ale nie, że podnosi granaty, no come on. Chociaż może to przynajmniej ruszy tych ludzi do biegania, I don't know. E, ale nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Um, kolejny perk Ordnance. E, stryki kosztują mniej i możemy z paczek, które zawołamy, losować jeszcze raz, co w nich jest. I ostatni perk to jest Duelist, czyli dwa attachmenty na broni zapasowej. I jak widać, niektóre z tych rzeczy pokrywają się po części z attachmentami na broni, a niektóre pokrywają się z umiejętnościami lub, e, jakimiś tam treningami z jakiejś tam dywizji, tak? Więc trochę to się pokrywa, więc jest możliwość niektórych rzeczy, przykładowo używanie Ghosta, tak? Jeżeli chcemy Ghosta na klasie, e, S M G, to po prostu, em, bierzemy perk Phantom i mamy tego Ghosta, tak? Ale za to nie mamy innych plusów, być może jakiejś innej klasy, tak? Czyli jakiegoś dodatkowego, e, attachmentu na broni lub, em, szybkiego przeładowywania, tak? Wtedy będziemy musieli sobie na klasie wziąć znowu szybkie magazynki, ale za to nie będziemy mogli wziąć innego attachmentu. I to jest taki naprawdę wybór. Naprawdę będziemy teraz musieli się decydować, co nam w grze jest tak naprawdę najważniejsze, tak? Teraz byście mogli spojrzeć na I W, B O trzy, jakiegokolwiek trakoda gracie i spojrzeć na waszą klasę i tak, gdybym musiał teraz tylko kilka z tych rzeczy wybrać, tak? Powiedzmy skrócić z dziesięciu rzeczy na siedem albo sześć. Bez czego tak naprawdę mógłbym żyć, a czego no nie mogę po prostu wyrzucić, tak? I tak w taki sposób będziecie musieli zacząć myśleć o swojej klasie, tak? Tym bardziej w różnych dywizjach. Jeżeli chcecie grać, e, S M G lub chcecie grać z tłumikiem, to jesteście zmuszeni grania bronią S M G, tak? Ale za to nie będziecie mieli tyle do-, dodatków do broni. Tutaj gdzieś był jeden z perków, że dawał nam, e, jeden więcej attachment na broni, o ile się nie mylę. O, chyba że coś mi się w głowie pokręciło. Dokładnie, e, Scoped. To był extra attachment on primary weapon, e, czyli ok, możemy mieć wtedy trzy dodatki, ale już nie będziemy mieli Ghosta. I to jest to. Więc co jest nam ważniejsze? Mieć więcej dodatków na broni?
Czy posiadanie Ghosta, skoro już jesteśmy w, w dywizji S M G i biegamy z tłumikiem. I to jest to. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, tak? Musimy decydować. E, tu wam jeszcze na pewno pokazałem podczas tych, tych, tego całego materiału kilka takich przykładowych klas, jak to wygląda w grze. Um, I to było na tyle. Nie będziemy przedłużać, tak czy inaczej bardzo długi materiał. Ja wszystkim, którzy wytrzymali do końca, bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Um, przypominam jeszcze raz, że za niedługo będzie konkurs o lub giveaway w konkursowy sposób na właśnie kolejnego aim controllera, tak, z remapping chip. I już wam dla tych, co oglądali do końca, zdradzę mały detal. Będzie to miało bardzo dużo do czynienia z tym, ile też ludzie poświęcają czasu na mój kanał lub jak się angażują, tak? I chodzi tutaj o lajkowanie materiałów, e, lajkowanie postów na Facebooku i udostępnianie postów na Facebooku. I tutaj wielu teraz zacznie płakać, bo nienawidzi takich rzeczy robić, ale będzie miało to bardzo duży procent tego, kto wygra. Więc e, możecie powoli się przyzwyczaić do tej myśli, jeżeli chcecie mieć za free aim controllera wartego sporo hajsu. Mówię, przez sam już ten remapping chip, przez design, o, smart triggery oczywiście, łopatki, wszystko, ach, wszystko, co sobie człowiek życzy. Po prostu wyśmienity sprzęt. To było na tyle. Ja dziękuję za obejrzenie do końca, jak zawsze zapraszam do następnego razu. Mam nadzieję, że materiał się pokazał. Jeżeli są pytania, to pisać. Jeżeli są jakieś poprawki do czegokolwiek, to też pisać. Jak już ostatnio powiedziałem, pracujemy nad tym wszyscy razem, aby wszyscy razem na tym kanale budować jak najlepszą i jak największą wiedzę na temat nowego Call of Duty, aby jeżeli ta gra wyjdzie, po prostu być już zajebistym od pierwszej sekundy gry. Bye, bye.
Penguin Brothers.